Playing games with my mind, you know how to do it. Loving me every night, you know how to do me. Sell you out with your girl, boy, you cannot fool me. Do it, do it, hurt me with your lies, boy, do it, do it. I feel like an addict to it, I cannot let you out. When you do it, oh, I love it, can you do it?
Tak, mamy przygotowania do motopasterki. Jesteśmy parę, chyba paręnaście godzin przed motopasterką. Koła wrzucamy na gruza, autobus gotowy, laweta oczywiście numer jeden, bo wozi gruza na plecach. Dzikus też jest gotowy, choinka sterczy, albo jemu sterczy choinka. Dzyndzel lata u góry i Mikołaj, ty Mikołaj w ogóle to do góry nogami. Pa. W każdym razie przygotowania pełną parą. Lecimy dzisiaj na motopasterkę. Będziemy upalać, będziemy się bawić, będziemy krzyczeć, będziemy tańczyć i robić ostry dym. Szum, dym, co tam sobie chcecie. A tam pokażemy naprawdę, jak się bawi Kuźnia Garage. Padł Menago na plan filmowy. Menago dziś się ubrał idealnie pod warunki, jakie panują na wsi. Będzie wypasał gąski. A dookoła warunki takie. Tutaj autobus narobił sztrymsu, zrobił dziury. Tutaj chwilowo staw mamy, kaczki będziemy hodować. Menago będzie te kaczki wypasał. A ja muszę iść tam głęboko po opony, bo je schowałem jeszcze jak było sucho, a teraz gwóźdź w kolano. Jeszcze koguta mamy. Nówki sztuki. Chłopie, te pęknięcia to jest tylko po prostu kwestia czasu. No, poleżały i popękały, ale są nówki. Na pewno, na pewno na, na dzisiejszy wieczór wystarczą. Co to, panie? Jest! Ale teraz będziemy mieli, mieliśmy alusy.
Ale mo można się przejrzeć w tej oponie.
O, mieliśmy alusy, a będziemy mieli stalusy. Nie ma czasu na przekładanie. Szybka blachareczka wjechała. O, pyk.
To tak się poszerza na kola teraz.
Tak się robi poszerzenia. A jak ty myślałeś inaczej? Jak ty myślałeś, że robią w profesjonalnych warsztatach? Tylko tak.
Nie wiem, widziałem, że kiedyś jakimś wałkiem tu jeździli, ale to chyba nie, nie ten, nie, nie u nas.
Chłopie, wałek to jakiś P R L. Wałki to możemy robić, ale nie wałkami robić.
Tak.
To jest młotek i są ręce.
Dobra, po blacharce. Menago jeszcze nie znacie, on jak zawsze za biurkiem coś tam robi, składa, montuje filmy, ale dzisiaj przyszedł do pracy w innej roli, tak. Leci z mopem, mop samoróbka, ale tak lśniącej podłogi to ja nawet w domu nie mam. Kobiety to ci będą jutro rano oświadczać, zobaczysz, jak zobaczę ten filmik, to po tobie, chłopie. To będziesz miał zaręczyny za zaręczynami. Dobra, zostawiamy Menago, niech on sobie w tych białych bucikach tu hasa, a my lecimy do gru gruza. Założyliśmy ten tamte nowe oponki. Już są oponki. Dobrze zauważyliśmy, problem mamy. O, musimy pospawać na szybko rureczki. Z drugiej strony to samo. I tutaj popękało. Taki ze mnie spawacz podwodny. Nie no dobra, to było robione na odpierdziel. Nie ma co się oszukiwać. Ale teraz szybko to poprawiamy. Obspawamy to elegancko. Działamy dalej, szykujemy się. Zaraz na myjnię jedziemy, żeby fury wyglądały tak jak trzeba. A tu stoi harcerz wśród burdelu. Harcerz też będzie brał udział niedługo w nagrywkach. Będzie palił gumę. Nie wiem ile ma koni. Dwa konie ma? Trzy? Simpson? Simpson.
Blacharz, wulkanizator i elektryk.
A kurwa, ta działa. Czyli teraz tak, która strona jest, czy to brązowy daje? Nie, brązowy nie może dawać mocy. Chłopie, jeszcze mam fachy, kurde, krawaty wiążę, usuwam ciążę. Dobra, czyli ten różowy. Różowy na tą chwilę odpada. Kurde, chłopie, dawaj tu, może to do syreny jest. Dobra, niebieski, różowy odpada. Dobra, tniemy więcej brązowych. Może tak być, że działają na masie. No co jest, tylko jeden ma działać. Tyle kabli do jednego tego. Ty, ale teraz zmienił rytm, tak? Papyk. Nie, to sam.
Nie, to jest to samo.
Co za cham. To europejskie, z karetki. Z osiemdziesiątego drugiego, jak się przewróciła na Działoszyńskiej. Nie chcę mi się tego nawiercać i tak dalej, ale strasznie robię to niefachowo. A różnica między fachowo, fachowo, a mało fachowo jest taka, że... że
Co robisz?
wkładam wentyl. Sprzętu nie mamy. Znaczy sprzęt jest, tylko taki burdel jest, że może nie wysiadam na ostatnią chwilę, na wentyl się zesrał. Tym B M C, która ma tam sobie latać. Boże. Oj, też się zesrał chyba. No nie wiem. No nie wiem, czy on będzie trzymał.
Powiem ci, że generalnie trochę mnie zaskoczyłeś, myślałem, że to liną będziesz robił.
Co to? Co bałeś się, że gruz sam nie wjedzie?
Nie.
Gruzosław? Gruzosław wjechał, ma się dobrze, pięknie się prezentuje. Ty on taki jak trochę niemiecki radiowóz.
No.
Chłopie, to nie jest zwykłe pięć dwa zero i. Tu jest i jako znak zapytania.
Benzyna czy diesel?
E, odwiedził nas Elvis. Elvis, skąd ty jesteś?
A jak myślicie, skąd mogę być? Z Kuźnia Garage.
From America! Mamy barmana, barman.
Zapraszam.
Barman nie jest z policji, ale nie miał dzisiaj koszulki i założyliśmy mu taką. Jest D J! D J! Siemaneczko D J!
Witam, witam! O, no i dobra, już masz kurtę. Ale to nie znaczy, że masz nie tańczy.
Tak. Ja dzisiaj jestem jadę sam.